Lubińscy policjanci podczas nocnej służby zauważyli samochód, którego styl jazdy wzbudził ich podejrzenia.
Styl jazdy świadczył o tym, że kobieta może być pod wpływem alkoholu. Funkcjonariusze postanowili zatrzymać kierującą, dając jej znaki świetlne i dźwiękowe do zatrzymania się, jednak ta nie reagowała na polecenia funkcjonariuszy.
Kobieta zatrzymała dopiero swój samochód, gdy policjanci zajechali jej drogę.
W samochodzie znajdowała się dwudziestopięciolatka, a z tyłu jej dwoje dzieci w wieku czterech i sześciu lat. Policjanci wyczuli od niej woń alkoholu. Badanie alkomatem wykazało, że ma w swoim organizmie ponad pół promila tego trunku. Dzieci tej kobiety podróżowały w samochodzie bez zapiętych pasów bezpieczeństwa oraz bez fotelików przeznaczonych do przewożenia dzieci.
Czteroletnia dziewczynka i sześcioletni chłopiec trafili do placówki interwencyjnej w Lubinie ze względu na to, że ich matka nie miała komu przekazać maluchów pod opiekę. Dwudziestopięciolatka natomiast trafiła do policyjnej celi, gdzie usłyszała zarzuty. Za kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości grożą jej trzy lata więzienia, wysoka grzywna oraz zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych.